Hej.
Hej, co u ciebie? Fajne plakaty.
Dzięki, oglądasz anime?
Nie.
A, okej. Hentai!
Co to było? Pomocy.
Ty, te okulary, chopie, jak dzwony masz na tych oczach.
Dzwony masz na tych oczach.
Co?
Co? O, zjedz, zjedz, zjedz. A, to co, i co tam u ciebie?
Robiliśmy slime'a przed chwilą. Nie wyszedł.
Bo złe proporcje dałeś, wiesz?
To ma sens. No.
To ma duży sens. Musisz dać, w sensie, ja, recepturę podaj mi, no. Ty to musisz tym klejem mieszać.
A nie pędzelkiem?
Pierdolę. Nie! Patrz. Dajesz ziemię do jakiegoś tam kubka albo do czegokolwiek. Zalewasz to kawą, zostawiasz tam 24 godziny.
Kawę. O kawie zapomniałem, no chłopie, no przecież.
Musisz to zalać i zostawić na 12 godzin w piekarniku.
Nie mam piekarnika.
Mission failed. We'll get them next time.
W mikrofalówce.
Dobra, dobra. Da się zrobić.
Piekarniku. I później bierzesz to, wtedy dajesz tą ziemię, mieszasz to klejem i masz slajma. Nawet ci mogę kawę pożyczyć.
Dawaj. Weź mi tam. Jak taki jesteś, to nie.
Ale nie! Czekaj, bo to jest z cukrem, to ma być bez cukru.
A, dobra, dobra, dobra.
I bez mleka. A to było latte macchiato, więc z mlekiem, nie?
A, no dobra, to dobra, dobra. Kurczę, musisz mi jakiś ten przepis na kartce wysłać, bo nie zapamiętam.
Ziemia. Zalać kawą czarną bez cukru na 12 godzin do mikrofali. Przynieść do pokoju, zasypać ziemią, zamieszać klejem i masz slajma. Slime, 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 slime. O kurwa, coś włączyłem.
Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana.